Aby uzyskać ogromne zbiory naszych pomidorów, musimy bardzo uważnie obserwować nasze krzaki, aby w odpowiednim momencie zareagować i dokarmić je odpowiednią odżywką. To nie jest problematyczne, jeśli zrozumiemy wszystkie procesy, jakie zachodzą w naszych roślinach. Główną rolę w budowie naszego krzaka odgrywa łodyga. Zarówno część podziemna, to jest korzenie, jak i nadziemna, czyli liście i owoce, wszystko opiera się właśnie na niej. Możemy nawet określić ją jako rusztowanie całej rośliny, dlatego musimy zrobić wszystko, aby była ona jak najgrubsza i najmocniejsza. To jest pierwsza ważna rola, jaką odgrywa łodyga, ale jest jeszcze i druga, o której nawet nigdy nie myślimy. I właśnie ona odgrywa najprawdopodobniej najważniejszą rolę. To w niej płyną wszystkie substancje odżywcze i woda z korzeni do części nadziemnej. W przeciwnym kierunku zaś przemieszczają się soki z odżywkami, którymi zasililiśmy liście w czasie oprysków. Oczywiście nie wszystkie, ponieważ część z nich pozostaje zarówno w liściach, jak i owocach, ale pozostałe, czyli z tych dolnych liści, zasilają system korzeniowy. Dlatego im grubsza łodyga, tym lepiej zachodzą procesy przemieszczania się w obie strony, góra-dół. Im jest cieplej, tym korzeń zaczyna przesyłać więcej wilgoci do części nadziemnej. Liście potrzebują jej coraz więcej, ponieważ nie tylko dla zasilenia, ale również i dla ochłodzenia. Nasze krzaki są wówczas bardziej odporne i lepiej znoszą te zmienne warunki pogodowe. Także widzicie, jak bardzo ważna jest grubość łodygi.